Babciu! To ja, Kapturek! Na pewno wszystko w porządku?
Oho, o tak, jasne, chodź, chodź.
Co? A ty to niby kto?
No, babcia.
Ale jakąś taką dziwną masz twarz, babciu.
Pochorowała mi.
Usta ci się nie ruszają, jak się odzywasz.
A, już tak czasem jest w dubbingu, wiesz, no chodź tu do mnie, niech cię uścisnę.
No, a co tak w ogóle, babciu?
A, tak sobie szydełkuję, wiesz, to jak... Masz towar?
Oj, ale masz wielkie pazury.
O, wiesz, tak po plecach się drapie.
Oj, jakie ty masz wielkie uszyska.
A, to żeby lepiej słyszeć te twoje komentarze, wiesz. Starsi ludzie już tak mają, dzióbku.
Ale babciu, jakie ty masz wielkie ślepia.
Co jest? Będziemy tak siedzieć i ględzić o moich szczegółach anatomicznych? Nie po to tu przyszłaś, prawda? No to powiedz już babci, co tam masz w koszyczku, tak?
O, fuj, babciu, ale ty masz nieświeży oddech.
No dobra!
To znowu ty? Co to jest, jakiś abonament, czy co?
Opór nic nie da, dziewczynko, już jesteś moja. Daruj sobie to nędzne karate. Nie po to cały dzień cię ganiam, żebyś mi się teraz stawiała.
Ha! Ty stary z boku! Co zrobiłeś mojej babci?
Babcia jest skończona i ty, skarbie, też.
Babcia?
No nie, nie, ale zaraz, zaraz, to nie tak. Ja tylko właśnie... Jezus Maria!
O, to mogę w ciemno powiedzieć, że wszystko jasne. Nieletnia dostarczała starej towar do obróbki chemicznej.
A?
Młode wilki chciały przejąć interes, ale akurat napatoczył się przygłup z siekierą i narobił hałasu. Dobrze, że ich złoczyńców nakryłem.
Przecież sąsiad zadzwonił, bez tego by tam...
Kapturek, co czytasz? Na krańcu świata? I co, ty tam pojedziesz?
Nie, bo przecież nikt mi na to nie pozwoli.
O Jezu, nic nie widzę, jakie wielkie drzewo! Nic mi nie jest, tylko znajdę nogę.
No już, daj mi ten koszyk. Mogę dostać wody?
Nie.
A więc, panie Wilku, mogę tak panu mówić?
Może być nawet Marysia. Lubię długie spacery i świeże kwiaty.
Ty nie bądź taki cwany, tak? Czekać od 3 do 5 latek w celi 2 na 2 bez okien i ogrzewania, więc lepiej współpracuj.
Mam wrażenie, że gdzieś pana widziałem.
No bo chodzę często po lesie.
Czym pan się zajmuje zawodowo, panie Wilk?
Pasterstwem, a czym? Skup się. Dziewczynka w kapturku, na pewno coś tam słyszałeś, dla kogo pracuje.
A skąd mam wiedzieć i co mnie to obchodzi? To interes rodzinny. Co ty nie słyszałeś o babci Pakiet?
Pakiet?
To jej wnuczka.
Ta? Babcia pakiet? Co ty mnie masz za barana?
Haha, no wyśmienite. Na pewno sam to wymyśliłeś, bo bardzo śmieszne.
Ty wiesz, że jakoś zgłodniałem. Składałem. Tak, grawitacja robi swoje. No a tak w ogóle co tu porabiasz sama w tym lesie? Niesiesz smakołyki dla kogoś konkretnie?
Dla mojej babci.
I na pewno nic poza tym nie masz w koszyku.
<laughs> Coś bardzo dużo pytań mi pan tu zadaje.
Bo widzisz, ciekawy jestem z natury. No pokaż, co tam masz.
No, to nieźle pan oberwał. Od małej dziewczynki.
Cienias.
Nie jest dobrze. To moja wina. Niepotrzebnie słuchałem zająca i jeszcze do tego zamiast mapy dał nam taką pisankę. Przecież na tym nic nie widać.
O, już po nas, powiadam.
To samo mówią w większości horrorów.
Co to było? Co to było? Tu są świeczki jakieś, całe pudełko.
Co? Świeczki? To zapalaj! Ale śmiesznie się palą. Zobacz, może to zapachowe.
Dynamity, pewnie włoskie.
A, takie świeczki!
Ale co jest?
No, kontroluję! Słyszałeś coś? Chodźmy do tej babci. Można? Odczyt liczników. Ziemniaczki przyniosłem. Telegram. Szczęście babcia miała w domu zapas materiałów promocyjnych. Żeby złapać jej wnuczkę na gorącym uczynku, musiałem postawić na kamuflaż. Serdeńko, moja truskaweczka... <clears throat> Jasny gwint. Chodź do babci, mój ty bąbleczku. A, no i dobra, więc tak, zmiana planów. To ty będziesz babcią.
A teraz chciałbym się czegoś dowiedzieć o tym gościu z siekierą. I właściwie skąd on się tam wziął?
Pewnie się kierował czymś, no nie? Co? <laughs> Się kierował! <laughs>
Nie forsuj tempa.
No więc dobrze. Nie jestem taka jak inne babcie. Nigdy nie bawiły mnie jakieś głupie robótki ręczne i wyszywanie firanek. Od zawsze miałam słabość do sportów ekstremalnych.
No co wózek jej, ty młody lepiej wiej, babunia ta wszystkich zna, więc się miej. Lepiej miej się na baczności, bo rozbija kamery szkło, gdy spada na samo dno. To próchno siłę ma jak Arnold, kopie jak prąd, lepiej spadać stąd. To i trzy wyciskam łzy dzieciakom, co chcą żyć na krawędzi, lecz nie są szybkie jak wycina nowy trik. W swojej chacie nie skumacie, ile słodkich maliny żał.
Babcię można odhaczyć. Teraz kolej na czerwonego kapturka.
O, nie! I co, biorą?
Jasne, wszystko na wilka, nie ma to jak rasizm.
Od dawna zarabia pan na życie, udając kogoś innego.
A może on w ogóle wcale nie jest wilkiem?
Rozgryzłeś mnie, jestem pudlem, tylko dawno nie byłem u fryzjera, to wszystko.
No to są takie podśmiechujki znaczy.
A niby jak on ma ich dogonić?
Czy to jest kawa? Nie sądziłem, że kiedyś to powiem, ale pij, chłopie. Może lepiej trochę się odsuńmy. Ojczyzna wzywa.